Co mam zrobić, że od szkoły piosenki wolę? Gdy w niej siedzę, na gałązce niebo widzę. Tam nutek płyną tysiące, jak dmuchawce wyczesane z traw.
Wchodząc w świat szóstki, na początek trzeba przywitać się z gabinetem e, ciotek wampirek, gdzie trzeba jednak włożyć welflon czy pobrać krew. E, po czym e, dostajemy e, przydział, idziemy do naszego, do naszej bazy wypadowej. Na tym oddziale w tym wypadku są to kraje różnego rodzaju, jak Meksyk, Kenia, e, Chiny czy, czy, czy nawet Japonia. E, spotykamy tam naszych towarzyszy. Mogą być to świeżaki totalne, które pierwszy raz mają do czynienia z tym oddziałem, lub weterani wojenni, którzy dużo czasu już spędzili na tym oddziale i, i korzystają z chwil.
Mm, Tutaj y, nasze samochody stały się karetkami, a szpital naszym drugim domem.
Każdy z nas próbuje tak trochę udomowić to wszystko.
Musimy być przygotowani, że jak będzie złe wyniki, musimy zostać. Jak dobre, to szczęśliwie wracamy do domu. No co, pielęgniarki są twoimi koleżankami, lekarze też. Tu śpisz, jesz, myjesz się.
Każdy, kto się przewinie przez szóstkę, tworzy, tworzymy taką społeczność. W tej społeczności tworzą się własne języki, własny slang taki, no, na przykład welflon jest motylkiem, e, kroplówka, która trwa dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem godzin to jest podusia, pójście z pompą do toalety to jest slalomik, czy, czy e, właśnie pielęgniarki dla nas to ciotki wampirki.
Tutaj na szóstce jakby szczytem marzeń dla nas jest coś, co normalnie dla każdego wydaje się błahą rzeczą, czyli na przykład, nie wiem, głupi wyjazd na rower, czy wypad do marketu, do pochodzenie po sklepach, czy pójście na lody. Tutaj o tym marzymy.
Nikt, nikt cię nie zrozumie i nikt nie wie, co to jest um, dziecko onkologiczne. Na przykład mój syn teraz mi powiedział, że chce być zdrowy, chce chodzić do szkoły. Co ja mam mu powiedzieć? Nie jestem w stanie zagwarantować, że z tego wyjdzie, tak? Że nie będzie miał przerzutów. Jest to bardzo ciężkie przeżycie. Za każdym razem, kiedy o tym mówię, zawsze, zawsze mi lecą łzy. Jest mi ciężko po prostu panować. Znaczy, przy nim muszę. Wychodząc z domu, rozklejam się. Też jestem człowiekiem, też mam jakieś nerwy. Czuję się raz lepiej, raz gorzej, ale to wszystko jest nic. Bo po prostu trzeba iść dalej walczyć.
Jednoczy nas jeden cel. Wszyscy chcemy przejść przez to, wszyscy chcemy wrócić do naszego starego życia, wszyscy chcemy mieć grono przyjaciół. Również wszyscy dążymy do tego, żeby mieć tą chociaż odrobinę normalności w tych okolicznościach.
Co mam zrobić, że od szkoły piosenki wolę? Jak powiedzieć, że melodii kocham czary, że marzenia są jak złote klucze do krainy, w której tańczy wiatr.